Witajcie, moi mili. Witajcie, moi mili. czwartego kwietnia dwa tysiące piętnastego rok. Zobaczcie, spójrzcie na tą kobietę, spójrzcie na jej szczęście, uśmiech na twarzy. Ma ona wam coś do powiedzenia po wyemitowaniu naszego materiału. To było w poprze-, poprzednią niedzielę. Honoratka podała swój numer. Podała swój numer i zaczniemy od tego. Przedstawisz nam po wyemitowaniu, co się stało. Ktoś dzwonił do ciebie. Co cię, co ciebie spotkało, powiedz.
No jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Już w niedzielę były do mnie telefony, dzwonił pan Grzegorz, dzwonił pan Bogumił. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, że ta sprawa po prostu tak szybko obiegła świat, można tak powiedzieć. Telefony były po prostu takie podbudowujące. Mówiąc, mówili ludzie do mnie, że żebym się trzymała, żebym była silna, żebym się nie poddawała, żebym szła do przodu, że wszystko będzie dobrze.
Mhm.
Zaoferowali swoją pomoc, za co jestem strasznie wdzięczna i za co naprawdę z całego serducha dziękuję.
I zobaczcie, ja się nie spodziewałem, mnie to szczęście też ogarnęło, bo mieliśmy kontakt przez, przez Messengera i na bieżąco wiedziałem, co się ten... Ja słyszałem w głosie, jak ta kobieta się zmienia, jak ona się cieszy, po prostu radość ty, od, od ludzi, którzy dzwonili, kazali się podbudować psychicznie, iść do przodu. I powiedz między innymi, co się tutaj stało z tym wszystkim. Zaoferowali ci jakąś pomoc i co, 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 co to w tym krótkim czasie nastąpiło, co się zmieniło w twoim życiu, co postanowiłaś, gdzie byłaś, co robiłaś.
Tak.
Zaczęło się od pierwszych jakichś tam przelewów w kwocie. Na dzień dzisiejszy uzbierałaś tych pieniążków ile?
W tej chwili łącznie mamy, mam już zebrane dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy, za co również bardzo dziękuję.
Jesteście wspaniali.
Minęło dosłownie kilka dni, a ja już zdążyłam nawet pojechać do Poznania, tam do, do lekarza, do specjalisty, zapytać, czy tam udałoby się taką operację przeprowadzić. Pojechałam pełna nadziei, no niestety wróciłam troszeczkę, nawet powiedziałabym bardzo smutna. Całą drogę do Szczecina to praktycznie przepłakałam. Wracałam do domu, tam usłyszałam po prostu, że to jest zbyt poważna i zbyt skomplikowana operacja, żeby tam pan doktor po prostu się tego podjął.
I w ciągu tych kilku dni miałam jeszcze telefony, miałam rozmowy na Facebooku, na które serdecznie Państwa zapraszam, pod moim imieniem i nazwiskiem, Honorata Graboś.
Mhm.
Tam też rozmawiałam i powiem Państwu wszystkim, że nie poddaję się, idę dalej do przodu. ósmego kwietnia w moje urodziny właśnie wyjeżdżam do Łodzi, jadę do Uniwersyteckiego Szpitala Akademii Medycznej w Łodzi, tam idę do lekarza, który pracuje w tym szpitalu i mam nadzieję, że tam dostanę tą pomoc. Taką mam.
Bo lekarz, lekarz, lekarz ten w Poznaniu powiedział, że on nie jest w stanie tobie pomóc, bo ta operacja, ja pozwolę tak przetoczyć to, co pamiętam, co usłyszałem od ciebie, bo możesz ty w tym wszystkim nie pamiętać tych i też yy, chciałbym, żeby odbiorcy usłyszeli, bo jednak dalej mamy lekki problem z tym mikrofonem, ale jest ok. Yy, myślę, że zrozumieją to wszystko. I słuchaj, powiedziałaś, że ten lekarz powiedział, że niestety on nie da rady podjąć się tutaj jakiejś, udzielić tobie jakiejś pomocy. Ja pamiętam dokładnie, pisałaś, rozmawiałaś z kolegą yy, telefonicznie, byłaś wtedy zdruzgotana, załamana. Ja mówiłem,
Pozwoliłam sobie zadzwonić do Grzegorza, który mnie uspokoił. Powiedział, że wszystko będzie dobrze, że to nie jest koniec świata, że są jeszcze inni specjaliści, żeby się nie poddawać.
weź, Honoratka, mamy powtórkę z rozrywki i powtórkę, yy, z powtórkę, żeby nie zabrzmiało, bo nasi kochani hejterzy, żeby to nie wykorzystali. Weź spróbuj tym mikrofonem, mikrofonem, a przestaw go bliżej troszeczkę.
O, teraz.
No, spróbujemy.
Teraz.
No, po prostu on widocznie nie, nie zbiera dźwięków. Ja miałem do ciebie przyjechać, tylko u mnie sytuacja jest następująca, że zjechałem wczoraj. Tutaj mam troszeczkę rodziny, muszę ją odwiedzić, zjechać. Jest mi bardzo przykro, że nie przyjadę, bo liczyłem się z tym, że dostanę po świętach więcej, więcej wolnego. No niestety we wtorek muszę się stawić do pracy i muszę zarwać święta. W poniedziałek startuję z powrotem. No i wrócimy, wrócimy do ciebie. Lekarz powiedział, że on tobie nie udzieli tu pomocy i musi być specjalista chirurg, bo jest to,
Neurochirurg albo chirurg ręki.
rozumiem, bo jest, bo to jest skomplikowane i on tutaj nic nie pomoże, tak? Powiedz mi, dla, dla mnie to jest, dla, jak i dla ciebie rozmawialiśmy, jest bardzo duże przeżycie, bardzo duży szok, bo ty oczekiwałaś telefonu w formie, wie pani co, jest taki specjalista tam i tam, ja może niech pani jedzie tam i tam, a stało się na odwrót.
Tak, tak, tak.
Ludzie ci udostępnili, poprosili o kontakt, chcieli ci pomóc finansowo i dzięki temu pojechałeś do Poznania, dzięki tym pieniążkom pojedziesz do Łodzi, bo to są koszty przejazdu i postanowiłaś, co rozmawialiśmy, mówiłaś, że nie oczekiwałaś się tego i w zamian star- będziesz, będzie...
Tak. Nie oczekiwałam, nawet, nawet nie spodziewałam się, że to będzie jakakolwiek właśnie pomoc finansowa, tylko właśnie też myślałam, że to będzie taka pomoc, że może ktoś wie, do jakiego lekarza, do jakiego specjalisty pojechać.
Mhm.
Rozumiem. No i, ale te też te...
Jeszcze chciałam Państwu pokazać tak, takie zaświadczenie, że tam w Poznaniu u lekarza byłam, tak?
Mhm. No.
Jest takie zaświadczenie, lekarz wystawił. Tu jest właśnie takie zaświadczenie, że zapłaciłam za, za, za wizytę, jest potwierdzenie, że zapłaciłam za to kartą. Tutaj mam jeszcze bilety, które mam, nie wiem, czy to widać?
Widać, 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 widać.
Widać, tak? To tu jest właśnie to.
Honoratka, Honoratka postanowiła z podziękowaniem być solidna, sumienna do końca i powiedziała, że z każdego grosza się rozliczy, z każdy grosz przedstawi, żeby, żeby nie została oczerniona, za co jej chwała, szacunek, bo ona tego się nie spodziewała, a dostała w zamian dużo.
Tak, oczywiście. Tak.
Widzieliście pierwszą rozmowę, widzicie rozmowę tą uśmiechnięta, szczęśliwa, bo ma tą szansę. W dzień swoich urodzin jedzie do Łodzi i gdyby musimy pisać scenariusze różne, różne, piszemy, to jesteśmy szczęśliwi i myślimy pozytywnie. Gdyby nawet nie myśl o tym, będzie wszystko dobrze. Ale serca się otworzyły, to są wspaniali, wspaniali ludzie, a zaledwie tylko dziewięć osób, nawet nawet w tym gronie znalazł się pracodawca. Pracodawca, który zaraz w niedzielę, on, ten pan w niedzielę do ciebie dzwonił?
Tak, w niedzielę pan do mnie zadzwonił, tak.
Ten pan właśnie dzwonił do ciebie w niedzielę, zaoferował wysokość połowy, jeżeli te, taki zabieg będzie miał miejsce, zaoferował ci trzy i pół tysiąca złotych, z tego co pamiętam, tak?
Tak, tak.
I później powiedział, ty w poniedziałek już jakoś wiedziałaś, dzwoniłaś po klinikach i wiedziałaś, że takie zabiegi, takie operacje kosztują około sześć i pół tysiąca złotych.
Tak.
I ten, i ten pan powiedział, że jeżeli do, dojdzie do tego, jak najbardziej on za, zapłaci za ten zabieg.
sześć i pół tysiąca, tak.
No i pierwszą jakąś tam flotę finansową, nie będziemy wymieniać kwoty, bo sobie tego te osoby nie życzyły, bo mieliśmy kontakt z nimi, nie życzyły. To z imienia, nazwiska możesz powiedzieć, kto to, kto to był, ten pan rozmawiał z tobą? Z imienia?
Pan ze mną rozmawiał, pan Bogumił.
Pan Bogumił, pan Bogumił rozmawiał i jej również ze mną rozmawiał, za co mu bardzo dziękuję. I ja nigdy nie miałem na uwadze, mówiąc o pracodawcach, nie miałem, nie brałem wszystkich, nie mierzyłem jedną linijką. Po prostu po rozmowie z panem Bogumiłem on powiedział, że osiemdziesiąt procent jest nieuczciwych, a dwadzieścia procent się znajdzie uczciwych. I dziękujemy mu za to i te słowa, co usłyszałem, jak zadzwoniła do mnie honoratka, wtedy przez Messenger mieliśmy rozmowę, kontakt i zadzwoniła, szczęście błysnęło jej wokół. Ja, ja pozwolę sobie teraz w tym momencie Wstawię, pokażę wam, jakie szczęście mnie ogarnęło. Ja nagrałem kawałek. <laughs> Ja nagrałem kawałek, cieszyłem się razem z nią, po prostu byłem w niebo wzięty, aż w pewnym momencie zapomniałem, że mam skręcić w lewo, pojechałem <laughs> prosto, ale później <laughs> zablokowałem całe skrzyżowanie, pojechałem w lewo. Słuchajcie, żeby nie przeciągać, kobieta wyszła swoją krzywdą, nie oczekiwała, nie oczekiwała w zamian niczego, chciała tylko, chciała tylko, chciała tylko pomocy jakichś specjalistów, dorady, miłych słów, żeby ktoś tego. Odezwało się dziewięć osób, dziewięć osób od razu zorganizowało taki przelew, za co ja z całego serca dziękuję. Jest to, jest to dla mnie sukces, sukces, którego nie chciałem. Jak po prostu chciałem pokazać sytuację tej kobiety. Dużo osób zhejterowało to, bo pisząc, że trzy i pół tysiąca to mało, to jest bardzo dużo. Zobaczyli trzy i pół tysiąca, a nie widzieli krzywdy. Czyli mamona potrafi zaślepić czasami krzywdę ludzką. Ja mówiłem tu, ten materiał miał na zasadzie być na, na zasadzie przekazu krzywdy ludzkiej, a się okazało, że usłyszeli słowa od Honoratki, że ona z trzech i pół tysiąca złotych po odjęciu wszystkiego żyje za osiemset, to zostało zhejterowane. Kochamy was, hejterzy, bo dzięki wam, jak piszecie,
Oczywiście, po-, podzielam, Adam, twoje zdanie.
no, no, bo jak,
Wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy.
no, dziękujemy, bo tak?
Jeszcze chciałabym, jeszcze chciałabym tutaj może wymienić te osoby, może tylko z imienia wymienię. Te osoby będą wiedziały, że ja im po prostu z całego serca, jak normalnie jakby mogła, to bym to serce wyjęła i pokazała w rękach po prostu. To może ja, ja wymienię, że chciałabym serdecznie podziękować panu Marcinowi, panu Grzegorzowi, panu Bogumiłowi, panu Marcinowi, pani Ju-, pani Justynie, panu Michałowi, panu Piotrowi, pani Izabeli i panu Mariuszowi. Tobie, Adamie, również, bo to dzięki tobie, to jest twoja zasługa, że, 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 że tak się to po prostu toczy dalej.
Dziękuję. <laughs> A.
Jestem pełna nadziei, pewna, że, że, że się uda nam wszystko, że, że to, że to się po prostu uda i że to będzie tak, że, że ta szansa na pewno będzie.
Mhm.
Będę pukała od drzwi do drzwi, jak mnie oknem wyrzucą, to drzwiami wejdę i na odwrót.
Tak trzymać. Tak trzymać, to jest pozytywne myślenie, bardzo pozytywne myślenie, a jeszcze szczęście jest, widać. Widzicie, że powrócił uśmiech na twarzy, są święta, Wielka Sobota. Nie możemy tutaj akurat mówić o smutku, musimy się cieszyć. Żyjemy, funkcjonujemy. Dostała, rozmawiała ze mną, powiedziała, że dostała drugie życie, drugą szansę. Pojechała do Poznania, zdołowała się. Ja mówię, nie negatywnie, myśl pozytywnie, będzie dobrze. Będzie dobrze i ja myślę, że to jest najważniejsze. Będziemy w kontakcie, jeżeli będziecie chcieli coś, coś usłyszeć na mojej stronce, będziemy dalej to wszystko tego. Wskakujcie na stronkę Honorata Graboś.
Graboś.
Tak, Honorata Graboś.
Tak. Tak.
Wskakujcie na jej stronę na Facebooka, ona będzie się starała wstawiać zdjęcia, będzie się starała dokumentować to wszystko, przedstawiać koszty, które związane z tym, jak to wygląda. Chcę być wobec Was solidna, konkretna i taką osobą jest, bo gdyby tak nie było, to bym nie chciał prawdopodobnie, tak by było, nie chciałbym z nią rozmawiać. Jest Wam bardzo wdzięczna i cóż możemy tutaj, Honoratko, dodać? Byśmy życzyli wszystkim tym pozytywnym...
Tak, Zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, uśmiechu na co dzień, nie tylko w święta.
Po...
Oj, aż mnie po prostu zatkało.
Co? Nie no, spokojnie. <laughs> Spokojnie.
Dziękuję za pomoc, dziękuję naprawdę, nie spodziewałam się.
No.
Nie spodziewałam się, że, że tak dużo pozytywnych słów usłyszę. I to naprawdę jestem bardzo wdzięczna i dziękuję serdecznie.
Widzicie? Co napisałem? Przywróćcie uśmiech na twarzy. Za co ja wam dziękuję z całego serca.
Dostałam nowe życie. Mogę tak dzisiaj.
Dziękuję wam z całego serca. Jeżeli my będziemy na bieżąco, ja tutaj będę starał się, będziemy, ja tam nie myślę nawet wygaszać naszych kontaktów tutaj, bo ona, moja koleżanka serdeczna ze Szczecina, mamy rzut beretem, tylko musiał być ciężki beret, żeby doleciał przy tych wiatrach. <laughs> No, będziemy mieli kontakt, jestem, jestem wam serdecznie.
Będziemy Państwa na bieżąco informować.
Tak, tak.
Ja jak będę jechała do Łodzi, to będę się starała pokazać już od Szczecina.
Dokładnie.
Od Szczecina, co się dzieje, gdzie jestem. Będę próbowała pisać nawet o tym, co czuję w tym momencie, jak będę jechała pociągiem, czy jak wysiądę, będę to starała się po prostu udokumentować, zdjęcie zrobić, może jakiś filmik uda mi się nagrać.
Pozwólcie pu... Mhm.
Będę to na bieżąco po prostu Państwu przedstawiała i zapraszam na Facebook.
Widzicie, zapra- zapraszam do siebie na Facebooka, daliście światło, dziękuję wam bardzo. To, co ja tutaj od siebie chciałbym życzyć zdrowych, wesołych świąt. Dodam jeszcze do tego, że mój pierwszy odzew, wczoraj się spotkałem, przepraszam Honoratko, ale to powiem przy tym materiale. Wczoraj przyjechał do mnie kolega, który się odezwał pierwszy na, na, na kontakt, zaoferowałem tam pracę u mojego szefa i z tego, co mi wiadomo, on dwudziestego ma się już zjawić tam u mnie na terenie koło Kolonii. Przyjeżdża do mnie, już go oświeciłem, oprowadziłem w temat.
To kolegę też pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
<laughs>
Przyjeżdża już dwudziestego. Ja zawdzięczam bardzo wiele osobom, które mi pomogły, jak wyjechałem tam i zawdzięczam jeszcze, do, y, mam do nich wielkie dla nich wielkie podziękowanie do dnia dzisiejszego, bo ja nadal korzystam z ich pomocy, za co jestem wdzięczny. W ten sposób staram się odwdzięczyć tym samym. Dobro dali mi, ja oddaję to dobro innym. Jeżeli jest ono, to moje dobro inaczej odebrane i zostałem zhejterowany, za to was bardzo serdecznie kocham, szanuję, bo jak hejter napisze, to jego kolega nie musi być hejterem, przeczyta i mówi nie, on nie będzie obojętny, nie przejdzie obojętnie, on pomoże tobie, innej osobie. Dziękuję wam wdzięcznie wszystkim, hejterujcie, piszcie pozytywnie, kochamy was wszystkich. Życzymy, życzymy wesołych świąt, no i będziemy, będziemy w kontakcie, przekaz i mokrego dyngusa.
Dziękujemy bardzo za wszystko. Bardzo wesołych i mokrego dyngusa.
I właśnie Honoratka będzie Jeszcze tylko dodam na sam koniec, Honoratka będzie to monitorowała, ona ma wszystkie pieniążki policzone. Nie, na razie nie prosimy o nic więcej, bo mamy tu ofertę w razie finansowego, większej pomocy finansowej od pana tutaj właściciela firmy. Zaoferował, że, że będzie to jakaś tam skala w jakiejś tam kwocie, nie będziemy mówić o kwocie, on to wyłoży, pomoże. Jeżeli coś nastąpi, jakby nastąpiły jakieś zmiany związane z wyższą kwotą albo coś, to wtedy się uśmiechniemy może do, do kolegów za wielkim, za, za wielką wodą. Ja tylko teraz w tym momencie, koledzy, nie odbierzcie mnie źle. No ale tego Big, no, moglibyście sobie odstąpić. Z tego co wiem, to on kosztuje osiem euro. <laughs> Śmieję się teraz, panowie, ale jak trzeba będzie, to poproszę was, Polonię, za, za wielką wodą, żebyście dali większy uśmiech i radość, szczęście tej kobiecie. Na razie ma tyle pieniążków, co ma, może gdzieś uderzyć, może coś zrobić. Widzicie sami ten uśmiech i niech się szczęści wam w życiu, tak samo jak teraz ona wygląda szczęśliwie, rozpromieniona, szczęśliwa i tak samo niech inni będą. Jesteście wspaniali, cóż tutaj więcej dodać. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy.
Witajcie moi mili. trzydziestego marca dwa tysiące piętnastego rok. Powiem wam, że jestem bardzo szczęśliwy. Naprawdę gęba mi się cieszy niesamowicie. I to dzięki wam. Dzięki wam uśmiech na twarzy mam. Moi mili, nie spodziewałem się tak szybkiego odzewu, ale jednak jesteście kochani, jesteście wspaniali. Jest to dopiero kropla w morzu, ale ta kobieta już jest szczęśliwa. Ona jest już bardzo szczęśliwa. Wyobraźcie sobie, że już pierwsze pieniążki, które wpłynęły, pozwalają jej jechać na konsultację do Poznania, do specjalisty. Jedzie do Poznania do specjalisty. Wybrała, dzwoniła po kilku klinikach. Rozmawialiśmy na Messengerze. Naprawdę coś cudownego powiedziała. Tak jakby dostała drugie życie. I to dzięki wam.
Dzięki wam sobie chodziłem za majzą, ładowałem towar i sobie gwizdałem. Nie wiem co, ale na pewno była to jakaś wesoła melodyjka, której nie będę przytaczał, ale potraficie przywrócić uśmiech i to jest miłe. To jeszcze nie koniec. Ja wiem, że to jeszcze nie koniec, to dopiero początek, bo dopiero się zacznie. Mam nadzieję, mam nadzieję, że jak wrócę na święta, jak zjadę na święta do domu, powrócić, to wrócę na święta, powrócę, przyjadę. Uda mi się spotkać z koleżanką Honoratą i ona będzie już wiedziała, jak to się przedstawia. Ona będzie wiedziała, jak to wygląda, jak to wygląda finansowo i postaramy się, ona się postara wam to wszystko przedstawić, jak to wygląda, jak się przedstawia cała sytuacja. W środę o godzinie siódmej czterdzieści pięć jedzie na konsultację. Jest umówiona na konsultację w Poznaniu. Będziemy na bieżąco was informować. Będziecie wiedzieli. Koledzy dzwonili, rozmawiali z Honoratką i taki jest jeszcze pomysł, żeby otworzyła swojego Facebooka, na którym by mogła, mogła wszystkich informować, przedstawiać na bieżąco swoje wyniki leczenia. Nie gaśmy światła, to jest dopiero początek. To jest, no, tak jak powiedziałem wcześniej, kropla w morzu. Kropla w morzu, która już dała jej uśmiech. Proszę was ponad wszystko, nie przestawajmy, nie przestawajmy dawać otuchy tej osobie. Niech ona będzie tak rozweselona, tak szczęśliwa, jak to było słychać, jak ona mówiła. To nie ta sama kobieta, nie ten sam głos. Dzięki wam. Dzięki wam. Dzięki, jeszcze raz dzięki. I oczywiście również trzeba złożyć dzięki, podziękowania osobom, które na YouTubie hejterowały to wszystko, które tylko widziały kwotę, zarobek, ale nie widziały bólu, cierpienia.
Po dwustu metrach lekko w lewo, L osiemdziesiąt dwa, K dwadzieścia dwa.
Bo jak one komentują, to ich znajomi nie muszą być tacy sami. I spojrzą, a to nasz znajomy komentował, ale my jesteśmy inni. I oni będą inaczej myśleć, inaczej postępować.
Lekko w lewo.
Oj Boże, Boże.
Jak to można człowieka zmienić, jak to można dać uśmiech na twarzy. I jeszcze jakbyś włączył kierunkowskaz, że skręcasz, to ja bym sobie już pojechał. A on nie włączył, ja muszę stać. Jeżeli Honoratka z małżonkiem przyjadą do mnie jakiś dzień świąteczny, przedświąteczny, jeżeli, jeżeli chcecie, poda swoje konto. Rozmawiałem wczoraj, znaczy czy napisał do mnie wczoraj kolega ze Stanów, bardzo miło, bardzo serdecznie go pozdrawiam i napisał: niech ta pani zakłada konto, jakaś zrzutka zawsze będzie. Dziękuję, dziękuję wam wszystkim. Dziękuję i tak chyba zrobimy. Mam nadzieję, że wspólnymi siłami odbuduje się psychika u tej kobiety, powróci do życia i będzie się cieszyła tym życiem. Ona mówi jedno. Ona nie prosiła o pieniądze, ona prosiła o jakiś kontakt ze specjalistą, jakąś pomoc, poradę. Odzew poszedł inny. Daliście więcej niż oczekiwała, za co wam w tej chwili bardzo dziękuję. Musielibyście ją usłyszeć, usłyszeć. Musielibyście ją usłyszeć. Tą radość. To jest coś pięknego. Miło jest pomyśleć, że drugiemu wraca chęć do życia, uśmiech na twarzy. To jest wspaniałe. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie. Moi mili, muszę się z wami tym podzielić. Muszę się z wami z tym, tym podzielić. Muszę się z wami tym podzielić. Odpukać w niemalowane, żeby szyby nie stłukł. Przed chwilą najświeższa wiadomość. Najświeższa wiadomość. Dostałem wiadomość od Honoraty, Zadzwoniła do niej osoba, nie będę przedstawiał tej osoby. Może ta osoba zechce, będę rozmawiał z tą osobą, może zechce się ujawnić, porozmawiać, przedstawić. Znalazła się osoba, która w stanie jest wyłożyć sześć i pół tysiąca złotych, żeby nie zapeszyć, żeby tylko nie zapeszyć. Trzymam kciuki za, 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 ten, za tą operację, za to wszystko. Jest w stanie wyłożyć te pieniądze. A co ja tam będę mówił na razie?
Po stu metrach skręć w lewo, A cztery, E czterdzieści, kierunek Aachen.
Po prostu mnie zatkało. Nawet nie skręciłem w lewo z tego powodu i zablokuję tu drogę.
Następnie pojedź autostradą.
No. Ach, dzięki wielkie.